Bo gdy nie da się śnić i trudno jest żyć, pozostał mi jeszcze blues. Bo gdy nie da się śnić
I trudno jest żyć?
i trudno jest żyć, pozostał mi jeszcze blues.
No i teraz już wiesz, co śpiewać.
Choć zabrakło parę groszy do piwa.
Pomysł zrodził się całkiem przypadkiem. Przypadkowo w 2009 roku poznaliśmy grupę zupełnie przypadkowo i chcieliśmy zrobić reportaż telewizyjny. Zrobiliśmy ten reportaż, ale jednak stwierdziliśmy, że temat jest na tyle ciekawy, że możemy się zabrać i spróbować zrobić film dokumentalny. Na początku chłopcy tremowali się przed kamerą, patrzyli w obiektyw, zacinali się, nic nie mówili i dopiero po jakimś pół roku udało nam się stworzyć taki kontakt, że przestali zauważać kamerę i żyli swoim życiem, zachowywali się naturalnie.
Ja myślę, że im promocja jest niepotrzebna. Oni są bardzo, bardzo, myślę, dobrze znani. Mają swoją publikę i to naprawdę od lat, od ponad 10 lat. Tu chodziło bardziej o to, aby przełamać stereotypy myślenia o osobach niepełnosprawnych. Te osoby piszą same teksty, same komponują, składają sprzęt, rozkładają go na scenie. Więc no, robią wiele rzeczy, których nie robią profesjonalne zespoły, które mamy okazję oglądać w telewizji, słyszeć w rozgłośniach radiowych.
Skacz wysoko, skacz, bo z góry lepszy świat, bo z góry wszystko takie jest różowe.
Chcemy pokazać, że świat osób niepełnosprawnych nie jest tylko taki szary, jak media go przedstawiają, tylko że jest bardzo barwny, że to są osoby, które mogą się stoprocentowo zaangażować w coś, co robią i że czerpią dużo radości z tego, co robią.
Nie było łatwo, ale było super.
Warto było się poświęcić?
Były lęki, ale wszystko jest dobrze. Wszystko.
Jak pracuje się na planie filmowym? Czy to jest łatwa praca, czy jednak wielki wysiłek?
To jest dosyć ciężko praca, trzeba być, skupić się nad wszystkim.
Kiedy już miałam w zasadzie gotowy film i pokazywałam go bliskim znajomym, to niewielu moich znajomych chciało usiąść i obejrzeć ten film. Mówią, nie no Monika, daj spokój, kolejny wyciskacz łez, nie chcemy oglądać smutnych filmów. No ale obejrzeli i byli zaskoczeni, że ich życie jest w zasadzie podobne do naszego. Mają te same marzenia, te same plany, tylko w ich przypadku trudniej je zrealizować.
Gdy osłonił cię przed burzą, kiedy trzeba, Podał we.